Siemanerko, kochani, witam Was wszystkich bardzo pięknie i serdecznie na karcie dnia w poniedziałek, kochani, i startujemy, zobaczymy sobie, co też dzisiejszy dzień będzie chciał Wam wszystkim, kochani, przynieść. I tym samym zapraszam w tym momencie wszystkie baranki. Baranek, kochani, dzisiaj w pułapce własnych negatywnych myśli. Nie wiem, co Wy tam dzisiaj będziecie sobie kombinować i myśleć, moje kochane barany, ale baranki zodiakalne, poprawiam się, <laughs> żeby nie było. Moi drodzy, <clears throat> karta, która bardzo często mówi o takiej pułapce, w którą sami sobie wpadamy, tak? Czyli krótko mówiąc, bardzo negatywnie podchodzimy do pewnych kwestii, bardzo negatywnie myślimy o czymś, albo też tudzież wydaje nam się, że pewne nasze jakieś plany, pomysły, myśli mogą mieć taki troszeczkę wydźwięk, powiedziałabym, negatywny, to znaczy pesymizm, który możecie dzisiaj w ciągu dnia u wszystkich zodiakalnych baranów uruchomić. Moi drodzy, nie róbmy tego, tak? Pesymizm jest, nie, to jest takie po prostu niefajna rzecz, więc tutaj starajmy się bardziej optymistycznie podchodzić do wszystkiego i pesymistycznie mi tutaj proszę nie myśleć. Byczki. Byczki, moi kochani, dzisiaj co byście nie zrobiły, to tadam, tak? Macie kartę zwycięstwa, macie kartę szóstki buławowej, a więc kartę triumfu, zadowolenia, sukcesu, spełnienia, nie wiem, podniesienia głowy do góry, kochani. Wszystko, co byście sobie dzisiaj zaplanowali, nazwę to może w ten sposób, po prostu Wam się powiedzie, tak? Bo jest to taka karta bardzo tutaj mocno mówiąca o sytuacji po prostu tego, że dzisiaj macie triumf, macie dzisiaj zwycięstwo, macie dzisiaj sukces, macie dzisiaj spełnienie. Kochani, dopiszcie sobie sami tutaj jeszcze te wyrazy, które Wam jakby do głowy przychodzą pod adresem zwycięstwa, sukcesu, bo krótko mówiąc, dzisiaj wychodzicie z podniesioną głową z wielu rzeczy, czujecie się pewni, stoicie twardo na nogach, czujecie po prostu, że idzie wszystko tak, jakbyście sobie tego życzyły. No i mega. Bliźnięta. Bliźnięta dzisiaj, kochani, idą za głosem serducha, idą dzisiaj pod kątem emocji bardzo mocno do przodu. Dzisiaj te uczucia mogą zechcieć wyznawać. Może też tak być, że w pewien sposób bliźnięta dzisiaj mogą spodziewać się swoich rycerzy, kochani, na białym koniu, którzy, krótko mówiąc, będą przychodzili i będą chcieli Wam te uczucia wyznawać, tak? Bo słuchajcie, no tutaj rycerz kielichowy właśnie taką osobą jest, która przychodzi, wyznaje nam uczucia, mówi, jak bardzo nas kocha, w jakiś pewien sposób obdarowywuje nas swoimi uczuciami. Może też tak być, że po prostu Wy dzisiaj w ciągu dnia będziecie tacy empatyczni, tacy właśnie emocjonalni, tacy wzruszający się, tacy okazujący to ciepło i dający wszystkim tak zwane serducho na dłoni. Raczek. <clears throat> Raczek dzisiaj, kochani, lekko wkurzony, <laughs> żeby nie nazwać tego bardziej dobitnie. Moi drodzy, ale dzisiaj rakowi troszeczkę będzie trzeba zejść z drogi, bo jakaś nerwowość, jakaś brawura może w Was się dzisiaj uruchomić. Ja nie mówię, że przez cały dzień, kochani, może tak być, ale niekoniecznie przez cały. Może to być jakaś jednorazowa, słuchajcie, akcja w ciągu dnia, po prostu, że jakieś nerwy Was tak bardzo wzburzą, że tutaj, no innymi słowy, po prostu no, staniecie w miejscu i będzie Wam, że tak powiem, może tutaj faktycznie ciężko.
Dlatego, że rycerz mieczy, kochani, to jest brawura, to jest nerwowość, to jest impuls, to jest ochota, żeby komuś przywalić. <laughs> Nazwę to tak oczywiście nie przywalić, w sensie dać komuś w pieprz, tak? Tylko generalnie po prostu, no nie wiem, w jakiś pewien sposób wyperswadować to, co o nim myślicie albo czego chcecie. Więc ostra akcja, kochani, nerwy, nerwy. Dzisiaj starajmy się tutaj, drogie raki, te nerwy trzymać na wodzy, bo ta nerwowość może u Was być bardzo rozogniona. Lwy. Lwy, kochani, dzisiaj bardzo fajnie. Dziesiątka monetowa, karta zysku, karta przychodu, karta tego, że może do Was dzisiaj coś fajnego, materialnego przyjść. Oczywiście również jakieś pieniążki, które mogą wpłynąć na konto. Taka sytuacja, w której Wy czujecie, że wszystko idzie w bardzo dobrym kierunku. Karta rodziny, kochani, również, a więc taka karta stabilizacji rodzinnej, stabilizacji materialnej, stabilizacji zawodowej. To tutaj bardzo mocno podkreślę. Coś, co ma przynieść Wam jakiś zysk, moi drodzy, i ten zysk powinien dzisiaj mieć miejsce, tak? Czyli takie poczucie pewności, stabilizacji, zysku, pewności też, moi drodzy, i takiej sytuacji, w której Wy możecie poczuć taki komfort, że wszystko układa się tak, jakbyście sobie tego życzyli. Panienki. Panienka dzisiaj, kochani, rządzi, panienka dzisiaj zadziera nosa, <laughs> trochę tak to powiem, bo cesarz bardzo często pokazuje nam się w takiej fazie, ja tu rządzę, ja tutaj rozkładam klocki, słuchajcie, i proszę mi tutaj nie teges. No i krótko mówiąc, możecie dzisiaj w takiej fazie po prostu być osób zarządzających, osób podejmujących decyzje, osób, które wszystko wiedzą najlepiej. Moi drodzy, nie chcę też powiedzieć, że to jest takie zadufanie w sobie, bardziej też bym powiedziała, że po prostu możecie mieć takie poczucie, że dzisiaj wiele waszych rzeczy, które musicie dokonać czy podjąć, będzie od was zależne, tak? I tutaj bardzo mocno po prostu wy będziecie musieli stąpać po ziemi, żeby te decyzje podjąć. Może też tak się zdarzyć, że co niektórzy z was będą dzisiaj mieć do czynienia z jakimiś szefami, z jakimiś urzędnikami, lekarzami, bo w cesarzu to nam się pokaże, tak? Jakimiś takimi personami dosyć istotnymi dla was, łącznie z mężem, słuchajcie, także dziewczyny tutaj, panny, mąż tutaj też się nam może objawić w tej karcie, które będą miały jakieś znaczenie w ciągu dzisiejszego dnia. Zobaczmy wagę. Waga, waga. Waga moi dzisiaj troszeczkę, powiedziałabym, znudzona i zniechęcona czymś tam. Może krótko mówiąc odczuwać taki marazm, taką brak woli walki, nazwałabym to trochę w ten sposób. Taka może was ogarnąć taka sytuacja pustki emocjonalnej, takiej sytuacji, w której czujecie takie znudzenie, zniechęcenie, takie o nie chce mi się, nie chce mi się. Krótko mówiąc, że nie chce się wam czegoś, tak?
Moi drodzy, może też tak być, że ktoś będzie chciał Wam coś zaoferować, a Wy nie będziecie mieć entuzjazmu do tego albo woli tego, aby to w ogóle przyjąć i cieszyć się tym, że do Was to idzie. Może też taka być sytuacja u co niektórych z Was, że tak bardzo koncentrujecie się na tym, co macie przed nosem, czyli na tym, co teraz się dzieje wokół Was, co za specjalnie Was w ogóle nie cieszy, moi drodzy, a nie dostrzegacie możliwości tego, co z boku coś może w Waszym życiu się zadziać, a Wy po prostu tak trochę jakbyście w ogóle tego nie widzieli, bo to, co się dzieje obecnie w Waszym życiu, tak bardzo przesłania Wam radość tego, co tutaj z boku może do Was przyjść. To tak na marginesie, to jest taka jakoby rada płynąca gdzieś tam z boku tej karty, ale ogólnie taka sytuacja, powiedziałabym, w której nie macie za bardzo optymizmu, o, to też jest dobre słowo, optymizmu do tego, żeby się cieszyć z czegokolwiek. Skorpiony, skorpiony. Skorpion, kochani, dzisiaj będzie analitycznie podchodził do wielu kwestii. Być może musi podjąć jakieś ważne decyzje, być może musi coś przemyśleć, być może po prostu dzisiaj dzień wymaga od niego analitycznego myślenia. Innymi słowy, po prostu dzisiaj skorpion będzie się mocno skupiał na myśleniu, na strategii, na planowaniu, na jakichś, powiedzmy, takich może zawodowych kwestiach, tak? Bo król mieczy, kochani, to nie jest facet emocjonalny, to jest facet, który stroni od uczuć. Ja nie mówię, że przez cały dzień, kochani, bo to nie o to chodzi. Może to być tylko jakaś chwilowy, powiedzmy jakaś chwilowa taka opcja w ciągu dzisiejszego dnia. Innymi słowy, dzisiaj mamy taki chłód emocjonalny, skupienie się maksymalne na ważnych sprawach i planach, tak? No więc skorpiony, skupiajcie się, tylko oby nie cały dzień. I to zwłaszcza mówię tutaj do Konrada, który, ja też cię lubię takiego trochę, wiesz, takiego jak cię lubię, nie? A nie takiego, wiesz, skupionego cholera wie na czym. <laughs> Dobra, lecimy, kochani, teraz ze strzelcem. <clears throat> Strzelec, kochani, dzisiaj wchodzi w nową drogę. No i świetnie, niech se wchodzi. Kochani, innymi słowy, karta 0, karta zaczynania nowych projektów, zaczynania nowych związków, zaczynania nowego życia, zaczynania no po prostu wszystkiego nowego, co byście nie chcieli. Moi drodzy, tak jakby być może u niektórych strzelców ta gotowość do rozpoczęcia nowej drogi nastała i wy dzisiaj mówicie sobie, zrobię sobie grubą kreskę w kalendarzu i zaczynam od zera. Być może co niektórzy taką fazę przechodzą, moi drodzy, no i jeżeli tak jest, to super, tak? Zawsze fajnie jest zbudować coś od początku, ale niech to jest zbudowane właściwie. Moi drodzy, oprócz tego, że coś nowego się zadziewa, może też być taka sytuacja, w której wy dzisiaj po prostu macie spontan życia, radość, nie wiem, po prostu to totalną, słuchajcie, dzisiaj czerpanie takiego totalnego luzu z życia, tak? Bo karta głupca to jest, słuchajcie, ktoś, kto po prostu się cieszy wszystkim tym, co wokół ma.
Jest radosny, szczęśliwy, wesoły, słuchajcie, idzie do przodu, nie patrzy na nic, łapie spontany, które ja na przykład bardzo lubię i być może strzelcy dzisiaj w takiej fazie też się znajdą, takiego po prostu cieszenia się czymś, albo wchodzenia w coś nowego, albo rozpoczynania czegoś nowego w własnym życiu, tak? Słuchajcie, to jest również karta dziecka, więc być może dziecko też u co niektórych strzelców dzisiaj będzie miało jakieś konkretne znaczenie. Koziołki. A koziołek dzisiaj, kochani, zamyka stare drzwi i rozpoczyna coś nowego. Bardzo podobnie do strzelca zresztą, bo strzelec być może też właśnie zaczyna wszystko od początku. Natomiast koziorożec zamyka stare drzwi, przechodzi do przodu i chce pójść w coś zupełnie nowego, albo po prostu przepłynąć, zostawić coś w tyle i nie patrzeć już na pewne sprawy, które miały miejsce za nami, tak? Tylko po prostu iść do przodu i powiedzieć sobie, zobaczymy, co z tego wyniknie, zobaczymy, co z tego będzie. To jest karta bramy, karta przejścia, tak? Nie oglądam się za siebie wstecz, nie chcę do czegoś wracać, nie mam ochoty już o tym myśleć, ja chcę iść do przodu, koniec, tak? I tutaj w tej sytuacji jakby bardzo mocno tutaj ta karta to właśnie pokazuje. Odwracam się plecami, idę do przodu, aby coś w życiu dokonać, coś zrobić. Wodniczki i Madziula. Wodniczki, wodniczki. Tadam! Gwiazda, kochani. Karta spełnienia życzeń, karta spełnienia marzeń, karta przeznaczenia, moi drodzy, więc na coś możecie też nie mieć dzisiaj wpływu, tylko po prostu ma tak być i tak będzie. Karta olśnienia, kochani, więc jeżeli, nie wiem, mieliście ostatnio jakiś zacieniony umysł czymś tam, a jakieś brudy po waszych głowach pływały i nie wiedzieliście tak naprawdę, jak z tego wybrnąć, albo w ogóle jakieś tam, powiedzmy, sprawy, jak mają się potoczyć, jakie macie decyzje podjąć, no różne tam sytuacje, tak? To karta gwiazdy będzie pokazywać, że dzisiaj może was olśnić, kochani, może przyjść taka złota myśl. Puh, Jezu, dobra, wiem, już wiem, wiem jak to zrobić, będzie git, tak? Optymizm płynący również z tej karty. Karta snucia marzeń, karta snucia planów, bo to też jest czasami takie odpływanie, kochani, w marzenia, ale bardzo często też to, że pewne wasze rzeczy, które tutaj gdzieś wcześniej sobie zakładaliście i nie wiedzieliście, czy wam się udadzą, to ta karta może pokazać, że dzisiaj się to uda, tak? Że te marzenia, w cudzysłowie, bo ja, słuchajcie, marzenia to tak trochę, wiecie, słowo takie bardzo mocno górnolotne jest. No niech to będą jakieś wasze założenia, one mają szansę się dzisiaj zrealizować i potoczyć się tak, jak sobie wodniki tego, no tak jak wodniki tego chciały. Dobra. Rybki. Rybka dzisiaj, kochani, pełna szczęścia, pełna szczęśliwości, pełna radości i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, no nie ma 11 kielichów, jest 10 maksymalnie w tarocie i więc no cóż ja wam mogę powiedzieć. Cieszcie się, tak? Cieszcie się po prostu tym, że życie się układa wam tak, jak należy, że wszystko jest tak, jak powinno być. Karta również rodziny, kochani, więc dzisiaj też być może ryby odnajdą się w towarzystwie waszych najbliższych osób, tak? W towarzystwie waszych, nie wiem, żon, mężów, Nie wiem, słuchajcie, przyjaciół, bo niekoniecznie to musi być rodzina w stylu mąż-żona oczywiście, ale też te najbliższe wam osoby, które no gdzieś tam na co dzień są dla was bardzo istotne i wy tą radość z kontaktów z tymi ludźmi możecie bardzo mocno, kochani, czerpać i po prostu zwyczajnie się tym wszystkim cieszyć. Dobra, skarby, zrobię wam jeszcze wskazówki dla wszystkich żywiołów. Zastanawiałam się, czy to w ogóle zrobić dzisiaj, bo nie wiem, czy wam to jest pomocne. Dajcie mi znać w komentarzach. Ale zrobimy sobie. Dobra, żywioł powietrza. Żywioł powietrza, moi kochani, i zaraz zobaczymy, co dla was, jaka wskazóweczka. <laughs> No macie odpoczynek. Zaśmiałam się dlatego, że znam pewną osobę z żywiołu powietrza i jak najbardziej ten odpoczynek jest jej potrzebny. Odpocznij i zrelaksuj się, przestań czuć się winny i uczyń własne potrzeby sprawą priorytetową. Kochani, to jest bardzo, bardzo cenna wskazówka. Bardzo często po prostu, nie wiem, wydaje nam się, że w jakiś tam pewien sposób mamy takie poczucie winy. O to, tamto, sram to, wam to. Ktoś nam być może też wciska do głowy, że to jest wszystko twoja wina, to zrobiłeś źle, tamto zrobiłeś źle. Szarpiemy się z tym wszystkim, kochani. Przestańcie mieć poczucie winy o wszystko, tak? To nie jest tak, że czasami na nas spada cała wina za całokształt sprawy, tak? Winy są zawsze po obu stronach, więc to tak troszeczkę nadmienię właśnie chociażby do tego sformułowania, którego jest tutaj, jest na tej karcie. Pozwólmy sobie na odpoczynek, pozwólmy sobie na to, żeby to wasze sprawy, drogie znaki powietrzne, były priorytetowe, a nie tylko czyjeś, czyjeś i czyjeś i spełnianie tylko czyichś zachcianek albo żądań. Dobra. Znaki powietrzne były, no to teraz ziemia. Ziemia, kochani. Odwaga. I moi drodzy, skocz na głęboką wodę. Dzięki swojej odwadze dotrzesz do celu. No to co? To skaczemy, co? Jak ten głupiec tu w przepaść. Moi drodzy, bądźcie odważni. Jeśli macie jakieś plany, jakieś myśli, chcecie coś zrobić, coś was w pewien sposób pcha do przodu, ale się stresujecie. Myślicie, że może to nie jest dobre. Myślicie, że no dobra, ale coś tam. Nie ma, ale dobra, coś tam. Bądźcie odważni, moi drodzy, bo do odważnych świat należy, tak? Kto nie ryzykuje, ten co? No nie pije szampana. Życie jest po prostu za krótkie na to, żeby stać w miejscu, słuchajcie, więc trzeba coś zwyczajnie robić. Jeżeli czegoś bardzo chcecie, zróbcie to. Jeśli chcecie coś powiedzieć, zróbcie to. Nie bójmy się. No ta karta bardzo mocno tutaj, znaki ziemskie, zachęca do tego, abyście były, kochane moje, odważne, bo dzięki tej odwadze, pójściu do przodu, a nie staniu w miejscu, jesteście w stanie osiągnąć cele. Jeżeli zostaniecie w miejscu, to celu nigdy nie osiągniecie, tak? No to jest chyba zrozumiałe. Dobra, jedziemy wobec tego z ogniem.
Ogień ma kartę wsłuchiwanie się. I moi drodzy, słuchaj, co podpowiada ci rozsądek, tak? Czyli słuchajcie, no skupmy się w tym momencie nie na jakichś emocjonalnych popierdółkach, nie na sentymentach, tylko po prostu zdroworozsądkowo weźmy, oceńmy sytuację. A po prostu rozsądnie podejdźmy do sprawy, tak? Jeżeli są jakieś sytuacje, które... Czekajcie, doczytam wam dalej. Pozwól, by twój wewnętrzny kompas wskazywał kierunek twojego życia. Dobra. Więc cóż, no zwyczajnie, tak? Pozwólmy na to, żeby w pewien sposób popatrzeć na to, co wam mówi zdrowy rozsądek. Nie jakieś sentymenty, nie jakieś pobłażanie pewnych spraw, bo bardzo często jest tak, że pobłażamy, pobłażamy, pobłażamy i to do niczego dobrego nie prowadzi, kochani. Po prostu zwyczajnie trzeba zadbać też o swoje własne życie, o swoje własne sprawy, więc zdroworozsądkowo podejść do pewnych rzeczy, tak? I to ta karta dzisiaj od was tego właśnie wymaga, żebyście wsłuchali się w głos waszego własnego rozumu, moi drodzy, rozsądku i do tego jakoś rozsądnie podeszli. Dobra, została woda. Woda, woda. I co dla wody? Dla wody jest, słuchajcie, inwencja twórcza. Co wy tam będziecie dzisiaj tworzyć? <laughs> Popisz się swoją kreatywnością, rozkoszuj się tajemniczą siłą twojej weny twórczej. Moi drodzy, więc dzisiaj kreujemy świat. Wy dzisiaj macie kreować, wy dzisiaj macie tworzyć, wy dzisiaj macie czegoś dokonywać w pewien sposób. Macie się nawet wręcz popisywać swoją wiedzą być może, tak, przed innymi osobami, bo tak trochę tutaj jest. Popisz się swoją kreatywnością. Więc w pewien sposób stwórz coś, pokaż to innym, tak? Niech wszyscy zobaczą w pewien sposób. Czyli dzisiaj, słuchajcie, kreujemy. Słuchajcie, niekoniecznie to, żeby zbudować coś, po prostu kreujcie nawet swoje własne życie, udoskonalajcie je, tak? Innymi słowy. Więc dzisiaj znaki wodne kreują, moi drodzy. I mam nadzieję, że coś fajnego stworzycie. Dobra, tyle z mojej strony na tą chwilę, moi drodzy. Ja czekam na wasze komentarze, które uwielbiam czytać, kochani, bo one też w pewien sposób jakby no, budują mnie do tego, żeby i też pchają do tego, żeby tutaj dla was jak najwięcej tych filmów robić. Ale moi drodzy, dajcie mi tylko znać, jak z tymi kartami rady dla was, tak? Czy to w jakiś pewien sposób jest wam pomocne, czy też nie. Buziaki.